Cześć, z tej strony Szkoła Jazdy AutoFun. Ja się nazywam Marcin Zuziak. Jednym z pierwszych zadań, jakie robicie na egzaminie, to jest właśnie jazda pasem ruchu do przodu i do tyłu. Teraz właśnie Wam prezentuję to Agnieszka. Postaram się Wam podać kilka wskazówek. Jadąc na wprost, starajcie się później w tym polu pierwszym zatrzymania ustawić blisko Agnieszka prawej strony. Tak właśnie, Rafa Wam to teraz nagra. Blisko prawej strony. Dzięki temu od razu jak cofacie, macie punkt zaczepienia, czyli macie w lusterku tą y, linię po prawej stronie. Dobrze. No i cofamy, Agnieszka. Później cofając też nie ma groźby, że uderzycie od tamtej strony pachołka przodem, jak jesteście bliżej prawej. I moja prośba, ja wiem, że czasem instruktorzy uczą na pachołki, ale najlepiej jest patrzeć w prawe lusterko, tak jak to teraz robi Aga, i cały czas mieć linię w prawym lusterku. Zresztą tam w kącie będziecie mieć na nagraniu po prostu widok z perspektywy osoby, która właśnie steruje pojazdem. Kierownicą delikatnie, bardzo ładnie Agnieszka prowadzi auto. I regulujemy, też moja uwaga, regulujemy prędkość sprzęgłem. Staramy się nie, nie hamować, tylko sprzęgłem pomalutku, tempo pieszego, tak jak teraz jedzie Agnieszka. I oczywiście dojeżdżając do pachołka przez prawe ramię, tak jak to robi Agnieszka, i czym wolniej, tym łatwiej jest nam ocenić odległość. No i idealnie.